Weryfikacja przyjdzie szybko, bo przyjdzie prawdopodobnie już dzisiaj w nocy. Na euro Nowozelandczyku ja mam sele. I to są sele w te rejony, tu. Czy tak się stanie? Nie wiem. Bo G B P N Z D ma drogę otwartą do góry, więc i euro N Z D mogłoby mieć do góry, ale zakładam, że zanim pociągniemy do góry, to e, zrobią mi tutaj ten poziom. To jest poziom wynikający z oliwek, z D M L A. Więc jak będą newsy, będę chciał zabrać się tutaj z tymi sellami do tego poziomu. Tu, no mniej więcej, słuchajcie, to jest może nawet, o, tu, tu możemy ten poziom. Yy, czyli powrót, no tak, żeby z zapasem, bo tu jest niestety w nocy bardzo duży spread, no to możemy powiedzieć, że to jest jeden sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści pięć, tak? I możecie jutro albo w czwartek, jak się spotkamy, potwierdzić mi, czy udało się coś urwać, czy nie. Yy, ale może też być po prostu czysta obserwacja. Tak? Czy te newsy, które były na Nowozelandczyku, mnie wywiozły? No jak wywiozą, to wywiozą, trzeba będzie po prostu ciąć straty i koniec. Ale jeżeli to wejdzie, to zakładamy, że tutaj wróci. W ogóle na Euro Nowozelandczyku jest ciekawy setup, niezauważony przeze mnie, tylko przez kolegę Pawła, że jeżeli wyjeżdżamy z oliwek nad bądź pod, to wracamy.